Teraz?
Czemu przeklinasz? Na skuterze nas dopada, tu zakaz falowania.
Płyniemy. Pan z wędziskami. Tam w tej łódce niebieskiej.
No, łowi. Łowi sobie, tak.
Co mam zrobić teraz? Ej! <laughs> Byleś nie spadł.
Na słupie to tak trochę jak na hulajnodze. Dziękuję. Małe falki, przyjemny wiatr. Dobra, biorę się pomału za składanie, bo ta już jest sucha strona, to ją złożę. O, pani wstała. Właśnie nie chciałem cię budzić, ale tak cruzuję tu, bo musimy wpłynąć na tą śluzę, ja sam nie dam rady, nie?
No. No dobrze, tylko a co my nie jemy śniadania żadnego ani nic takiego?
Będziemy jeść na jakimś drugim jeziorze.
Aha. Na drugim jeziorze, tak?
Ja będę płynął, bo żebyśmy się nie spóźnili. Ja będę płynął, a ty będziesz sobie robić. I najwyżej staniemy na chwilkę, nie?
Dobrze, ale chciałabym bluzę swoją znaleźć, a nie mogę.
Czekaj, bo ja już tą ścianę chcę ściągnąć, wiesz?
No właśnie, a wieje i
No fajnie wieje właśnie. Załóż sobie bluzę.
kurde, i bluza.
Odbijacze już poprzepinałem, już mi się tak tu nudziło, z świadkiem gadałem. Nie słyszałeś rozmowę?
Słyszałem.
<laughs> No. Także wszystko jest ok.
Teraz też nam zrobi.
Czekaj, czekaj, czekaj. A, to ten nam zrobił falę. I będziemy mieć teraz falę fajną.
No, tak. Blisko koło siebie przepłynęli. Uważaj na nich.
Studzieniczność, to jest studzieniczna. Wiesz, że tutaj mamy 29 metrów głębokości? To jest chyba najgłębsze jezioro właśnie to studzieniczne, tak.
Studzieniczne?
Byleś nie spadł.
No jest git.
To zapal mi teraz gaz.
Nie wiem, czy ona nas trzyma, czy nas tylko widać, czy się co chwilę cofamy.
Zapal mi teraz gaz pod tym, pod wodą.
A jest, woda się ratuje.
Ci to pewnie obrać muszę.
Nie wiem, czy ona trzyma. Myślę, że nie trzyma. Trzeba chyba podawać. Nie trzyma. Wyszłam, pokażę do przodu. Jak ja wyjmę kotwicę, to zależy od szuwaru. No, kotwicą, bo tu nie zasięg, ja jadłem z takim wiatrem, to ja będę pilnował łódki najwyżej. Wypłynę wyżej tam dalej na jezioro i rób sobie. Coś kotwica słabo trzymała, nie będziemy się to. Duży wiatr jest i może się nie ma za co zaczepić. Odpłyniemy dalej, no to będziemy sobie tak próbował dryfować, ja będę kontrolował i będziemy sobie jeździć. No chyba jest włączone. No niech sobie pływa. No i tak sobie dryfujemy teraz. Jak się Wracamy, fajnie. No dobrze.
Że on jak przyspieszył, to żeby teraz... O, tu jest ta odnoga.
No, zakaz, nie?
No, no.
Wjazdu.
Tam może dla ptaków miejsce. O, tu jest fajne miejsce. No ale tu się może tylko kajak zatrzymać. Nadleśnictwo Płaska. Ale nie, bo mu falę dużą zrobił, jak przyspieszył.
Nie, no nie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A pani nic?
Pani nie wiosłuje?
Rączkami?
W borach nad Oczkiem było. Popatrzcie, jaki ładny kałek wodny.
No, to można żaglować. Widać po śladach, ile opuściliśmy się w dół. Pomału, pomału, ale w dół. Przed nami jezioro Orle. Jezioro Pobojno.
Dobra, puściłam Oliwię.
Okej. Do widzenia!
Do widzenia.
Tu ryby łapali, nie?
Tak, tutaj, no.
Zobacz jak mysza karmi rodzinkę. Jakie fajne młodziany. Ojej, jej, jej, jej. Superowskie. Czekaj. O. Jak sobie jedzą.
No już wracamy. Przypuszczam, że nam zostało jeszcze z 10 km. Widoki są piękne. Jeden taki minus może to jest, że no ale wiadomo, no to nie można zrobić inaczej. No, dopuszczalna prędkość w tych kanałach jest 6 na godzinę, zakaz falowania, więc takie tempo bardzo spacerowe. Ale to ma też plus, bo człowiek w spokoju podziwia przyrodę. I tak jak dzisiaj na przykład pogoda jest bardzo ładna, słoneczna, choć temperatura nie jest wysoka, bo jest 22 stopnie, ale jest bardzo przyjemnie, miło. I cóż, no, noc mieliśmy do drugiej w nocy padało, gdzieś tak od 8, ale bardzo dobrze się spało w tej łódce. Materace wygodne, kręgosłupy niebolące rano. Po prostu nie chciał się wstać. Było ciepło, mimo że na zewnątrz było 13 stopni nad ranem. Co można o łodzi powiedzieć? Specjalnie jest tutaj założony silnik 30-konny, ponieważ większość podróży jest właśnie w takim tempie. Wtedy spalanie jest bardzo małe, jest łódź ekonomiczna, no ale brakuje na tych dwóch dużych jeziorach, bo
Studzieniczny.
na Studzienicznym tam wolno 12 na godzinę płynąć, a na Białym i to drugie jest które? Jak się nazywa to drugie?
Let's go.
A, Necko, no to tam prędkość jest bez ograniczeń. No i tam by się przydała moc większa silnika, żeby prowadzić łódź w ślizg, mieć trochę frajdy z pływania. No ta łódka ma jedną wadę, ale to jest myślę, że do naprawienia. Znalazłem usterkę, że jest duży luz na sterociągu i pół obrotu kierownicy to jest luz. Po prostu dopiero dzisiaj tak naprawdę załapałem, jak tym kierować, żeby nie pływać wężykiem, bo strasznie, no, na początku była taka nieprzyjemna do prowadzenia. Cały czas ryba, ryba, ryba i ale jakoś ręka trochę od tego boli, bo trzeba machać w prawo, w lewo i korygować. W tej chwili już opanowałem, wydaje mi się, tą sztukę, muszę tak umiejętnie to korygować, żeby ta łódź płynęła prosto. No i trzeba się nad tym skupiać. No, poza tym co, łódź bardzo fajna, przestronna, waży chyba coś 1000 kg.
Całe to cabrio było bardzo szczelne. W ogóle nie było grama wody w środku po tej ulewie. Także że super. Asia częściowo sprząta, żeby było mniej roboty na miejscu, bo jak ktoś nie chce sobie sam posprzątać po sobie, no to wtedy właściciel łodzi dolicza, tam nie wiem, 200 czy 300 zł za posprzątanie po wynajmujących. No i to tyle. Fajne wakacje. No, bywa takie tłuszcze jeszcze, no super. No, wygląda apetycznie.